Ekscelencje, magnificencje, szanowni panowie i panie, oficerowie, szanowni studenci, rodziny studentów, wszyscy szanowni państwo. Chcę podkreślić, że dla ministra edukacji i nauki rządu Rzeczypospolitej Polskiej to szczególny honor, że może zaczynać nowy rok akademicki 2023-2024 właśnie w tej uczelni wyższej od 1 sierpnia pełnoprawnej Akademii Pożarniczej. To szczególny zaszczyt, dlatego że my, Polacy wychowani w kulturze polskiej, dokładnie wiemy, co to znaczy służba. Dokładnie wiemy, ile zawdzięczamy wszyscy waszemu poświęceniu, waszej misji, waszemu oddaniu sprawie bezpieczeństwa państwa polskiego i Polaków. My, Polacy, po prostu jesteśmy murem za polskim mundurem. A mundur to szczególny. Mundur funkcjonariusza Państwowej Straży Pożarnej. Mundur, o czym była tu już mowa, o czym będzie mowa również podczas wykładu inauguracyjnego, który wygłosi pan profesor Bronisław Sitek na temat etosu funkcjonariusza służby pożarniczej. Mundur, który ma szczególne uznanie w oczach wszystkich Polaków. Mundur, który jest ważny w każdym powiecie, w każdym mieście, w każdym województwie i od którego zależy rzeczywiście to podstawowe bezpieczeństwo mieszkańców naszego kraju. Dlatego bardzo serdecznie gratuluję panu rektorowi tego ciągłego rozwoju Akademii Pożarniczej. Nie ma bezpiecznej Polski bez rozwijającej się Państwowej Straży Pożarnej. Nie ma zatem bezpiecznej Polski bez rozwijającej się ciągle Akademii Pożarniczej. Ponieważ jest to pierwsza inauguracja roku akademickiego 2023-2024, to korzystam również z okazji, aby życzyć wszystkim obecnym tutaj rektorom, tym, którzy obserwują nas i słuchają za pośrednictwem mediów, i wszystkim studentom, całemu światu akademickiemu bardzo dobrego roku akademickiego 2023-2024, w który wchodzimy także z optymizmem. Optymizm z tego wynika, że właśnie niedawno Parę godzin temu Rada Ministrów podjęła decyzję o zwiększeniu budżetu szkolnictwa wyższego i nauki. Pomimo tych ciężkich czasów wojennych, pomimo tych ciężkich czasów zawirowań, kryzysów migracyjnych, nielegalnych imigrantów, pomimo wielu problemów z tym związanych i miliardów dotacji, które trzeba wyasygnować w budżecie państwa polskiego dla rozmaitych grup zawodowych, społecznych, zwiększamy budżet nauki i szkolnictwa wyższego w stosunku do poprzedniego roku o kolejne kilka miliardów złotych. Będzie to miało znakomite przełożenie nie tylko na wynagrodzenia dla naukowców, dla pracowników w szkołach wyższych, w naszych uniwersytetach i akademiach, ale także na rozwój polskiej nauki. Bardzo dobrego roku akademickiego 2023-2024 wszystkim Państwu życzę, a pana rektora proszę o przyjęcie okolicznościowego dyplomu i medalu ministra edukacji i nauki. Dziękuję bardzo.